Hej, witajcie. Tak jak zapowiedziałem, dzisiaj odcinek z pierwszych trade'ów. E, więc tak, dzisiaj na razie będę czekał, bo na razie obserwuję rynek, ale już e, powiedzmy w sobotę, czy to było w piątek, już nie pamiętam. Pierwszy trade zrobiłem. Pierwszy trade zakupiłem na wzrosty. Jak widzicie, poszło mniej więcej dziewięć sześćset, poszło, no teraz jest trochę spadło, dziesięć tysięcy trzysta, przebiło dziesięć tysięcy, taką psychologiczną barierę. Ja, wysz-, ja weszedłem, jak było dziewięć osiemset, około, nie, dziewięć sześćset i dziewięćset i dziewięć, dziewięć tysięcy sześćset, a dziewięć tysięcy dziewięćset wyszedłem. Zarobiłem troszeczkę, ale to, ale dzisiaj straciłem. E, tu minimalnie też byłem na, jedno zrobiłem na minusie. Tu jak widzicie jest plus i dzisiejszy minus. dwudziesty szósty. E, dwudziestego szóstego, czyli w sobotę trochę zarobiłem. E, dobra. E, co jeszcze mogę powiedzieć? I tak to na razie jestem, no można powiedzieć, e, na lekkim plusie. A na razie traduję na małych kwotach, tam <clears throat> trzy dolary, to nie są duże kwoty. Na razie tutaj testuję. No co, może później jakoś to na razie. Na razie sytuacja jest no trudna do określenia, bo jak było wybicie, no to teraz trudno. Zobaczcie, jakie duże wybicie było. Jakbym weszedł powiedzmy dziewięć i pół, a dziesięć tysięcy teraz jest trzysta, no to osiemset dolarów wysoko, więc już wzrosło sporo. Teraz można czekać na jakąś korektę. dziesięć trzysta może, może spadnie do dziesięciu tysięcy. No zobaczymy. Trzeba to wszystko ocenić. E, więc trzymajcie się, jak się podobało. Jak widzicie, to nie jest łatwe. Jestem na plusie, ale nie dużo. Więc trzymajcie się. Cześć, na razie.